Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić robota wielofunkcyjnego KOLIBER MULTIMAX X tysiąc pięćset W. Jest to rzeczywiście wielofunkcyjny robot, który daje nam bardzo dużo możliwości. Większość z nas ceni sobie oszczędność czasu oraz miejsce w kuchni, które uda nam się zaoszczędzić dzięki posiadaniu jednego urządzenia z wieloma możliwościami. Ze względu na jego wysoką moc szczytową tysiąc pięćset watów, naprawdę doskonale, bez problemu radzi sobie z każdą dostępną w nim funkcją. Pojemność blendera to półtora litra, a pojemność malaksera to trzy litry. Jest to w zupełności wystarczająca pojemność, przygotowując posiłki dla rodziny. Samo urządzenie prezentuje się po prostu pięknie. Ma nowoczesny design, pasuje się do każdej kuchni. Urządzenie zostało wykonane z wysokiej jakości tworzywa oraz został zastosowany najwyższej jakości mechanizm. Wygląda na solidnie wykonanego. Cały zestaw tego robota zawiera malakser, ostrze ze stali, ostrze plastikowe, cztery tarcze do frytek, placków ziemniaczanych, do tarcia i krojenia w plastry, szklany blender kielichowy z filtrem, młynek, trzepaczka, wyciskarka do cytrusów oraz dysk emulgacyjny. Urządzenie posiada trzy wbudowane tryby: pulsacyjny, do kruszenia lodu oraz do smoothie. A teraz najważniejsze, co możemy w nim przygotować? Dzięki dołączonym tarczom ze stali nierdzewnej robot ten pokroi za nas drobniej lub grubiej w plasterki warzywa, jak również posieka warzywa do surówki, pokroi dla nas frytki, zetrze ziemniaki na placki ziemniaczane. Trzepaczka ze stali nierdzewnej ubije białko, bitą śmietanę, idealnie wymiesza przygotowaną masę lub ciasto. Wyciśniemy świeży sok na przykład z pomarańczy czy z cytryny. Dysk emulgacyjny przygotuje pyszny domowy majonez, bitą śmietanę, pianę z białek jaj oraz różnego rodzaju mieszanek biszkoptów. Szklany blender kielichowy, dołączony do blendera kielichowego filtr Nano Juice, umożliwi klarowanie własnych domowych soków oraz przygotujemy smaczne smoothie. Dzięki dedykowanej funkcji kruszenia lodu świetnie sprawdzi się przy przygotowywaniu koktajli, sorbetów, mrożonej herbaty, kawy czy lemoniady. Młynek do mielenia. W młynku zmielimy świeżą i aromatyczną kawę, posiekamy orzechy, przygotujemy swój własny cukier puder, zmielimy zioła oraz przyprawy. Taki wielofunkcyjny robot to naprawdę świetne rozwiązanie, pozwala nam zaoszczędzić kupowania wiele innych sprzętów. Przygotowanie w nim potraw jest dużo szybsze i prostsze niż w tradycyjny sposób. Jest bardzo prosty w użytkowaniu, razem z nim można wypróbować całkowicie nowe dania. Zdecydowanie warto zastanowić się nad zakupem urządzenia wielofunkcyjnego i cieszyć się możliwością przygotowania wielu posiłków w jednym urządzeniu.